Dzień dobry, Krzysztof Stanowski.
To on, a ja to Robert Mazurek. Dzień dobry.
Zapraszamy. I co ty znowu, Robert, nawywijałeś? Powiedz, bo wchodzę na Twittera i czytam, że znowu chodzisz na pasku władzy.
Tak. Chodzę na pasku władzy. Władza ma na imię Jarek. Władzę znam od 20 paru lat.
Ale Kaczyński? No to
Nie, ani Kaczyński. Jest jeszcze jaki inny jest jeszcze Jarek. Gowin, też nie Gowin.
nie.
Nie, nie.
Czy jakiś Jarek z trzeciego sortu?
Jarek Gajski. Tak, no tak, nie chciałbym go oczywiście obrażać.
Ale ja mogę, bo go nie znam.
Tak, siedziałem z kumplem biurko w biurko w życiu. To było wieki temu, była kiedyś taka gazeta.
Życie z kropką.
Tak, słuchaj, to nieważne, bo w gruncie rzeczy historia jest cudowna, bo dzwoni do ciebie kumpel, z którym co jakiś czas utrzymujesz kontakt, chociaż on już nie mieszka w Warszawie, więc kontakt rzadszy. Dzwoni do ciebie kumpel, mówi, ty, hej, słyszałeś? Mana chcą wypieprzyć z trójki. Ja mówię, no co ty? No i on mi nawija tę historię. <clears throat> Co tam się działo? No co ja mówię, jak znam siebie, coś w stylu, chyba ich poje <clears throat> mało. Albo mówię, że chyba ich posało. Albo jakoś tak.
To brzydko. No ale okej.
No brzydko, brzydko, no.
Ale broniłeś Mana.
No tak, nie, ale on to przetłumaczył. On napisał, że moim zdaniem jest to strzał w kolano.
Tak. Mhm.
I ja bym takiego sformułowania...
On tak do premiera napisał.
Tak, bo się okazuje, że mój kolega, który nie pracuje w rządzie ani nigdzie tam, tylko po prostu w jakimś tam PFR-ze, robi jakieś szkolenia, nie wiem, tyle wiem, co tam mi wcześniej opowiadał. Okazuje się, że on też doradza panu premierowi. No i doradza mu, jak widać, skutecznie. Znaczy, bo Mana wtedy nie <laughs> wyrzucili. Natomiast no, powołuje się na ciebie kumpel, no Chryste Panie, ale wiesz, pomyślałem sobie, Jezu, jakby tak każdy, z kim ja gadam przez telefon i mówię mu, ten jest głupi, ten jest kretynem.
Każdy pisał maile do premiera. Ty, a powiedz mi, a ty też chcesz mnie tutaj wysadzić z tego stołka?
Tak, to ale o tobie to do prezydenta piszą.
Do prezydenta.
Mhm. Do prezydenta <laughs> piszą.
Bo ja się boję z tobą rozmawiać teraz.
Nie, ale właśnie ja broniłem tego Mana. Znaczy, ja niechcący go broniłem, ja tylko po prostu...
A czy Man dalej pracuje w Trójce?
Nie.
Dziękuję bardzo.
No, przeze mnie.
Tak go właśnie broniłeś. Tak go właśnie broniłeś.
Tak, tak, przeze mnie. Nie, ja ani trójki, ani Mana bym nie bronił normalnie, ale trudno, no tak wyszło, że broniłem Mana i jak widać nieskutecznie. Słuchaj, ale są gorsze rzeczy, które nam się przytrafiły.
Słucham. Tak.
Bo to że tam Mazurka gdzieś tam, to nie, to w ogóle to jest pikuś. Marianna Schreiber nas nie chce.
Znowu.
Nie chce nas.
Bo mieliśmy pójść na ten kongres. Tak można szumnie powiedzieć, kongres.
Ja nie mogłem, bo doradzałem premierowi.
Mnie nie było w kraju, ale kongres to jest właściwa...
Ty też doradzałeś premierowi, tylko innego kraju.
Tak, hiszpańskiemu.
Mhm.
Czy kongres to jest właściwa nazwa dla tego wydarzenia?
Nie, bo oni nie założyli w końcu tej partii. Miała być partia Mam Dość i z tego co wiem, to...
Okej. Jeszcze nie zarejestrowana. A czy poczekaj, musimy przede wszystkim stosować pełne nazewnictwo.
Nie, oni...
Mam dość 2023.
Mhm.
Wydaje mi się, że ta nazwa jest bez sensu, bo jakby było mam dość 2022, no to okej, 21 w ogóle beznadziejnie.
Albo 21, tam był lockdown, no tak.
To mam dość 2021, to byłoby wielu zwolenników, prawda?
Ale...
No powiedzmy, czy zagłosowałbyś za hasłem mam dość 2021? 90% ludzi sobie myśli, no kurczę, no tak.
Tak, lockdown, tak, wszystko.
No tak. I nagle się okazuje, fum, wystrzeliły im te słupki poparcia, nie? Ale jak zakładasz mam dość 2023, no to ja sobie myślę, a dlaczego? To jeszcze, a może będzie fajnie.
A może będzie fajnie, prawda? No ale nie, ale słuchaj, bo ona...
Nazwa do zmiany. Jako przyszli członkowie tej partii apelujemy, żeby zmienić nazwę.
No ale właśnie nie będziemy członkami tej partii. Ta partia co prawda chce wszystkich tam degeneratów,
Jak to?
ale czekaj, bo chce wszystkich degeneratów, innych tam takich pomyleńców, tak, łączyć, czyli my, ale pani Marianna powiedziała, że tylko młodych ludzi chce.
Otwarta jest. No to my pasujemy.
Mój 40-letni kolego, nawet 30 nie ma, przynajmniej tak twierdzi.
A ona taka młoda? Ile ona ma? Tak? Okej.
Słuchaj, mój 40-letni kolego, nie łapiesz się na to.
39.
39, 40 masz.
39.
<laughs> Za miesiąc.
Jeszcze do lipca.
No dobrze. W każdym razie nie łapiesz się, ja też się nie łapię, a w 2023 w ogóle będziesz już bardzo stary.
Ale w ogóle nas nie przyjmą?
Nie wiem, ale musimy się postarać. Ale Krzysztofie, bo ja najpierw zrobię ci sprawdzian, pozwolisz. To będzie tylko jedno pytanie. Czy gotów jesteś walczyć o prawa kobiet?
Jestem do tego. Tak.
A. To spytaj mnie, czy ja gotów jestem.
Czy jesteś gotów walczyć o prawa kobiet?
Nie. Bo ja jestem gotów walczyć o prawa wszystkich istot z macicą. Także tych, które się nie utożsamiają z kobietami.
Oż ty przebiegła świnio. Teraz ze mnie zrobiłeś. Jakie...
Transfoba! Tadam, tadam!
Ale no taki szachmat mi dałeś. Ty...
Ja nad tym długo pracowałem. To prawda.
Tak mi się właśnie wydaje. Słuchaj, jeśli chodzi o zmiany nazw partii.
Ale chciałbyś zmienić nazwę partii, żeby nie było te 20...
No to bym chciał, żeby no mam dość 2021.
Ale jest partia Hołowni, nazywa się 2050, to lepsza?
No jest ta Kukiza też tam.
A to już stare, bo 2015 to on nieaktualną ma partię.
Stare, no właśnie. Ale słuchaj, no znaczy Hołowni, no to jeszcze wiesz, mamy wizję 2050. Ja to czuję. Ta nazwa jest okej.
Przepraszam, ile lat będziesz miał w roku 2050?
Nieważne, no ileś tam będę miał, no.
Będziesz 60-letnim starym dziadem.
Wtedy będę wyborcą, mam dość 2023. Nieważne, słuchaj, jest partia z dobrą nazwą.
Dobra, dobra. Tak, i nie jedna na pewno.
Byli konfederaci, ją założyli i ta nazwa nazywa się Wolnościowcy, poprzedni wpis wykreślić Wolnościowcy.
<laughs> Nie, poczekaj.
Czy nie jest to piękne?
Piękne, aczkolwiek moim zdaniem coś popieprzyłeś.
Nie. To oni popieprzyli we wniosku, który składali.
I napisali wolnościowcy poprzedni.
Wpis wykreślić Wolnościowcy. Tak się teraz to nazywa.
Ale niemożliwe, żeby ich sąd zarejestrował pod taką kretyńską nazwą.
No ale no, sąd patrzy, jest, wpisali. Słuchaj, czy to jest najbardziej kretyńska rzecz, jaką konfederaci są w stanie zrobić?
Nie.
Sąd mógł zadać sobie takie pytanie. Jest to nieźle pojebana akcja z tą nazwą, ale czy to jest najbardziej pojebana akcja, jaką ci ludzie zrobili w życiu?
Wyrażaj się. Dwa razy już się brzydko wyraziłeś.
Nie! Nie jest to najbardziej pojebana akcja, jaką ci w życiu zrobili ci ludzie. W związku z czym rejestrujemy, bo może taki jest ich zamysł.
Słuchaj, były kiedyś takie akcje, była kiedyś taka partia KPN i tam był taki pan Adam Słomka, który był niezłym trolem. Jak chciała powstać jakaś partia, to on szybciej pobiegł do sądu i zarejestrował partię o tej samej nazwie. I na przykład nieszczęsna Platforma Obywatelska chciała się nazywać Platforma Obywatelska, ale okazało się, że Słomka zarejestrował Platformę Obywatelską. W związku z tym O, i to było dobre.
Ale nie widziałeś, nie wiem, czy to się złapało w kamerze.
Adam Słomka jest z tyłu?
Nie złapało się, jak Robert Lewandowski zagłówkował. <laughs> Otóż ta piłka spadła na posąg Roberta Lewandowskiego i od jego czoła to jest jakieś przeznaczenie.
Tak. <laughs> Dokończyć tę opowieść, czy w zasadzie skupimy się na piłce?
Patrz, poleciała w stronę Warty Poznań i Stali Mielec, to chyba nie.
Historia z nieszczęsnym Słomką jest bowiem taka, że pan Słomka zarejestrował nazwę Platforma Obywatelska i w związku z tym Platforma Obywatelska Donalda Tuska musiała się nazywać Platforma Obywatelska Rzeczpospolitej Polskiej, w skrócie PORP.
No i świetnie.
PORP. PORP, PORP.
Świetnie.
Czyli, a mam dość, to w skrócie byłoby jak?
A propos
MD? To słabe takie.
MD 2023.
No dobrze.
A propos wspomnianych konfederatów, bo to jest jeden z naszych ulubionych tematów, jakby nie patrzeć. Zawsze też dzięki temu mamy dużo komentarzy. <laughs>
Na pewno bardzo pozytywnych.
Bardzo pozytywnie oczywiście. Jesteśmy zdrajcami narodu, ale
Ale zaraz, ale jesteś za Unią czy Konfederacją?
ja jestem za mam dość.
Ale spór był między Unią a Konfederacją. Przynajmniej wojna była o to między Unią a Konfederacją.
Ale ja jestem za mam dość i to, co powie pani Marianna, będzie obowiązywało mnie.
Jesteś Jankesem czy jesteś Konfederatą? A, spytaj pani Marianny, czy my jesteśmy za Unią czy Konfederacją.
Dobrze, spytam jej. Słuchaj, mianowicie Korwin odwalił niezły numer. Kojarzysz taki portal jak Aż Dziennik, nie?
No.
To jest, oni tam wymyślają historię.
Które nigdy nie są śmieszne, bo okazuje się, że prawdziwe są śmieszniejsze.
Oni wymyślają historię, ale mają coraz trudniej. Właśnie mają coraz trudniej, bo już zaczęli wrzucać prawdziwe historie, a i tak ludzie nie wierzą. Już mówią, nie, przesada, to wiesz, nie da się tego, tylko baran by w to uwierzył. No, Janusz Korwin-Mikke ma zamiar iść do sądu.
Tak.
Ma zamiar iść do sądu z portalem w polityce.pl.
Znowu? Co mu nabruździł ten portal?
Mianowicie będzie starcie o Adolfa Hitlera. O to, czy Adolf wiedział o Holokauście.
O Jezu. O Jezu.
No i
O Jezu, nie. Nie.
<laughs>
Ale na świadka kogo powołają? <laughs> Przepraszam. No, sorry, ale
słuchaj, no Janusz Korwin-Mikke znany jest ze swoich kontrowersyjnych opinii,
to nie jest kontrowersyjna opinia.
<laughs> ale że uzna, że honoru Adolfa Hitlera będzie trzeba bronić przed sądem, tego się nie spodziewałem.
To jest ciężka choroba. Nie, ale on musi uznać, zaraz, on musi uznać, że to jego zniesławiło, rozumiesz?
Tak, no on tak uznał.
Że
Że on wygaduje głupoty, że to go zniesławia, że on wygaduje głupoty, że Hitler mógł nie wiedzieć o Holokauście.
i to go zniesławia.
No i uznał, że
Nie, nie, że Hitler mógł wiedzieć.
mógł wiedzieć, bo on tak.
Mógł wiedzieć. A on twierdzi, że nie wiedział.
A czy twierdzi, że nie ma dowodów, że nie wiedział? Że wiedział.
Rozumiem. <laughs> Dobra, słuchajcie,
Czy prawdopodobnie nie ma dowodu na jedno i drugie?
generalnie Hitler, Holokaust, Korwin-Mikke, my nie wiemy, o co chodzi, ale jest dobrze.
Bardzo kibicuję panu Januszowi w jego bataliach. Wydaje mi się to dobrym wstępem do wyborów parlamentarnych.
Mhm. Następne batalie powinien prowadzić na Izbie Przyjęć.
Tam Grzegorz Braun czasami <laughs> wizytuje i robi inspekcję.
Słuchaj, mój drogi, skoro już jesteśmy przy ludziach obrażonych i dotkniętych, to uważaj. Pamiętasz sprawę z panią Barbarą K.S.?
No, tak.
Nie mogę już mówić pełnym nazwiskiem.
Nie możesz jej nazwać kurdej szatan już?
<laughs> Już chyba nie. W każdym razie chyba jest pani Barbara K.S., bo ona, uważaj, w prokuraturze okręgowej w Warszawie usłyszała zarzuty zniesławienia Straży Granicznej.
Czyli KS. Mhm. Szatanica ją nazywam.
Pamiętasz ten taki mocno alkoholowy <laughs> wpis pani...
Pamiętam. Kurwa! A to ona przyklina, nie ja w tym momencie.
Tak, ale to ona robiła takie rzeczy i to jest Straż Graniczna, straż, to są maszyny bez serca, bez mózgu, bez niczego.
Tak.
Maszyny ślepo wykonujące rozkazy, bo tu brzydkie słowo. Jak tak można? Boli mnie serce, ona tam wszędzie zdaje po 30 wykrzykników. Boli mnie serce, boli mnie cała klatka piersiowa, trzęsę się i ryczę. Mordercy i tak dalej, i tak dalej. No i tam nazywa Straż Graniczną mordercami, no i w ogóle tam, że tam mordują ludzi. No i teraz słuchaj.
Prokuratura Okręgowa w Warszawie zarzut postawiła jej pani KS w ostatni czwartek. I to jest pierwsza rzecz, która mi się spodobała. Pół roku czytali tego tweet, to był tweet czy wpis na Instagramie. Pół roku to czytali, zastanawiając się, czy to jest zniesławienie, czy nie jest. Muszę powiedzieć, że jednak tempo pracy polskich sądów mi zaimponowało. Spodziewałem się, że 2,5 roku, 3 lata będą się zastanawiać.
To prawda, dość szybko, ale jak już przejdziemy przez to, to ci powiem mniej więcej, jak na miejscu pani Kurdej Szatan, znaczy KS, bym się z tego wymigał.
No to, ale ty byś się pewnie migał w ten sposób, żebyś tam swoją niepoczytalność chciał.
Nie, ale to do tego dojdziemy.
Ale poczekaj, bo ale jest, bo pani Barbara, uważaj, <clears throat> będę cytował panią prokurator.
Tak, no pół roku to...
Podejrzana nie przyznała się do zarzucanego czynu i złożyła obszerne wyjaśnienia. I troszkę mnie przytkało. To znaczy, do czego się nie przyznała? Że to napisała?
Że to nie ona tego tweeta może napisała, tylko że włam na konto.
O żeż ty! Ale to dlaczego ona później przepraszała?
Nie, zobacz ile wykrzykników było, że na przykład to syn, nie wiem, czy ona ma syna.
Paluszkiem tak grz, grz, grz.
No.
Ale zaraz, ale przecież ona później przepraszała. W imieniu syna?
Chroniła go.
Nie wiem, naprawdę bardzo mnie to rozbawiło, że nie dość, że pół roku trzeba jeden tweet czy tam wpis w internecie badać, bo tam nie trzeba już, wiesz, żadnych świadków powoływać, ale to na pewno ona, a może ktoś podobny, a na pewno nie.
Chroniła go przed hejtem w sieci.
Sprawa wydaje się dość jasna, zwłaszcza, że ona się na początku przyznawała, bo przecież przepraszała, ale teraz się nie przyznała do zarzuconego czynu.
Słuchaj, nigdy się do niczego nie przyznawaj.
Nie będę.
Pamiętasz, jak ci złapią za rękę, mów, że nie twoja ręka. I brawo dla pani KS. Jak cię złapią za tweeta, mów, że to nie twój tweet.
Inny aktor, też bardzo niedawno, też w tym tygodniu, on już nie jest podejrzany, on już ma nawet akt oskarżenia. Piotr Z.
Zelt?
Tak, ale Piotr Z się mówi.
<laughs> A patrz, tylko jedna literka różnicy. <laughs> Z czy Z?
Czy to jest cały...
<laughs> A szkoda, że się nie nazywa Z, nie? I by mu skracali do Z z kropką.
Uspokój, w każdym razie pan Piotr.
To by było piękne.
Pan Piotr ma akt oskarżenia, bo powiedział, że pani rzecznik Straży Granicznej to twarz bestialskich, bandyckich standardów państwa PiS. No i za te bestialstwo i bandyctwo i takie tam ma akt oskarżenia.
Piotr Zelt nawet do mnie napisał, ja go wyśmiałem po tym.
I co ci? Ale też chcecie pozwać do sądu?
Niemiły był. Mogę to znaleźć.
On był niemiły wobec ciebie?
Oj, bardzo niemiły. Generalnie pan Piotr Z, Zelt,
<laughs> Ale to jak się nazywa w końcu?
jest napisany Zelt.
A, no dobra. W każdym razie, cóż...
Nie wiem, czy to obowiązuje, ale słuchaj, no w każdym razie jego linia obrony jest taka, że on...
Ale słuchaj, bo ty... Poczekaj, nie, bo to zawsze jest tak, że skracają ci nazwisko, pozbawiają cię całego nazwiska, zostawiają ci tylko jedną literkę. I jemu tylko jedną literkę zabrali w związku z tym, jak się okazuje.
Szczęściarz nie powinien narzekać na władzę w takim razie, bo jego linia obrony będzie taka, że on nie obrażał tej rzeczniczki Straży Granicznej, tylko obrażał całą władzę.
Nie. Całą straż.
Nie, władzę, że on był I ja też jakby wziąłem w obronę wtedy Straż Graniczną, a on napisał mi tak. Chłopcze, od chłopczy się zaczęło. 39 lat mam, nie 40, ale ciągle chłopcze. To ja to lubię w końcu.
Ma 40, ale cicho, dobra.
Chłopcze, jeżeli cytujesz mój wpis, cytuj w całości. Rozumiem, że siedzisz w tyłku obecnej władzy, ale jeśli pozujesz na dziennikarza, spróbuj zachować chociaż pozory obiektywizmu. Mój post kończy się
Kończy się.
słowami standardów władzy pisowskiej. Do wglądu sprawdź, nie przeszło przez gardziołko? Myślałem, że przyzwyczajone przyjąć więcej. Rozkwitu kariery życzę, służę dostawą wazeliny i lubrykantów.
A to skąd on ma te wazeliny i lubrykanty?
I tutaj Facebook mi tak chyba sugeruje, żebym kliknął, jeśli nie chcesz otrzymać wiadomości od Piotra.
Zostaw to, ja bym chciał dostawać wiadomości, bo jeżeli on handluje wazeliną i lubrykantami, to może też czymś innym handluje. Może ma po taniości lubrykanty. W każdym razie, ale zabolało cię to, widzę.
To było tak prymitywne, że...
Może wiesz co, może ja cię jednak przytulę.
Nie, twój dowcip był prymitywny. Nie. Nie, nie, nie.
Zabolał cię wpis pana Piotra, no trudno.
Nie, ucieszył, chłopcze.
Chłopcze, mam dla ciebie lepsze wiadomości.
Ale poczekaj, chciałem powiedzieć, jak kurde szatan w KS powinna się wymigać z tego.
No mówże.
Otóż no, wymyślono te sposoby, znaczy to nie odkryję żadnej Ameryki tutaj w tym momencie. Mianowicie w Suwałkach jest sędzia Waldemar M.
Tak.
I pan sędzia Waldemar M. Spowodował kolizję, a potem uciekł z miejsca wypadku, kolizji.
Uciekł, uciekł, tam zaraz uciekł. Poszedł do domu, spieszył się.
No i jak się okazało, miał 1,8.
Tak mało?
Mhm. Jak na Suwałki uważam, że powinien wręcz jak na Suwałki uważam, że powinien być wręcz pochwalony za wstrzemięźliwość
Matko Boska, co za upadek. Wiesz, jak tam jest zimno, stary, tam 1,8 to nikt tam nie ma. Proszę cię, ja tam byłem, tam jest zimno nawet latem.
przed prowadzeniem pojazdu. Słuchaj, 1,8, ucieczka, miało to miejsce
Ucieczka. Nie, no naprawdę, hejtujesz tego
odjazd. Odjazd.
hejtujesz człowieka.
Pewnie nie zauważył, że miał kolizję, tak jak ostatnio.
Tak pewna pani pierwsza prezes Sądu Najwyższego nie zauważyła.
Nikt nie zauważa kolizji. Słuchaj, więc 1,8, odjazd przez nieuwagę.
No, też mi coś, no.
I od 4 lat chcą go ukarać za to.
Wiesz co, bo to przez takich jak ty. Oni go teraz molestują i on jest zestresowany i na pewno na stres ma, się leczy.
No właśnie, on się rozchorował.
Nerwica.
Wyobraź sobie, on się rozchorował. Przez 4 lata nie mogą rozpocząć procesu. Bo jest chory. No to się zdarza, zwłaszcza że była pandemia. No ale w końcu powołano biegłych i biegli powiedzieli, ty no, ale on nie jest chory.
A, że zdrowy jednak.
Że można.
No to
To co zrobił pan Waldemar? Pan sędzia Waldemar.
pan sędzia Waldemar rozchorował się, ale już na coś innego.
A widzisz, po 4 latach takiej choroby to można dostać innej.
I teraz kolejna próba rozpoczęcia procesu ma być w czerwcu. No ale myślę, że nie dojdzie do skutku, no bo czerwiec to jest taki okres, że ludzie chorują.
Do czerwca? Oczywiście. Lipiec jest też takim okresem.
Wiesz, masz jakąś alergię, to chyba czerwiec jest ciężki.
Sierpień. O, no, na pewno.
Więc panie Waldemarze, życzymy powrotu do zdrowia, no bo kiedyś chyba pan wyzdrowieje.
Wszystko przed panem. Nie, tam daj spokój.
Natomiast gdyby pani Barbara zachorowała, no to tak też by mogła ze 4 lata się przybudzać.
Ale ostatnio złapali jakiegoś sędziego. Ostatnio złapali jakiegoś sędziego, który miał 2,5. I to też mało.
Ale zobacz,
A tutaj w ogóle każesz mi zajmować się człowiekiem, który miał 1,8, to on się nawet nie napił. Powąchał po prostu. Drogi Krzysztofie, znęcasz się nad chorymi ludźmi. Masz coś tam jeszcze?
mam chorą firmę. Znaczy nie ja, że mam, ale znam.
Dajesz.
Polskie Domy Drewniane. Słyszałeś kiedyś?
Nie.
I słusznie, gdyż ta firma nie wybudowała nigdy żadnego domu, zwłaszcza drewnianego.
<laughs> To jest dość oczywiste w wielu takich filmach.
Więc...
Poczekaj chwileczkę, zanim opowiesz, to tylko taki drobny wtręt. Od 12 lat jest w Polsce firma, która buduje elektrownię atomową. I ją tak buduje, że nawet nie wiadomo, gdzie ją buduje, ale
A teraz ma powstać elektrownia atomowa w Ugandzie.
to ta sama firma ją buduje, to spokojnie.
Nie, właśnie ja jakby byłbym za tym, żeby wprowadzono zakłady bukmacherskie. Kto szybciej zbuduje elektrownię atomową? Polska czy Uganda? Ja stawiam na Ugandę, a kurs mógłby być zachęcający.
No to spokojnie, ja też.
Tak, uważam, że na Ugandę by było z 1,60, czyli że są faworytem, ale jeszcze da się zarobić na tym. Stawiam na Ugandę. Jeśli chodzi o polskie domy drewniane, no to oni nie stawiają właśnie nic.
To jest bardzo bezpieczne. Bo wiesz, postawisz taki dom, zawalić się strop na łeb, ktoś cię pozwie do sądu i idźże.
Ale plan był taki, że mieli zbudować 30 tysięcy takich domów.
Ej, zobacz, ile zaoszczędzili. Drewna. Wiesz, jak trudno teraz o drewno?
No właśnie, ile lasów przetrwało dzięki temu.
Musieliby wyciąć całą Puszczę Białowieską.
No właśnie, a tak nie wycięli i ludzie też niezadowoleni.
No.
Zarząd pobrał 580 tysięcy, dwóch prezesów pobrało 580 tysięcy złotych.
Co? Takie grosze?
Też uważam, to skandalicznie mało za ochronę polskiego drzewa.
Ludzie tam na głodowych, to oni są tam na zasiłku, tak? Mój Boże.
To nie wiem, po co takie firmy istnieją. Ani prezes nie jest bogaty, no bo to...
Nie. Żeby on miesięcznie tyle zarabiał, to rozumiem.
No tak, ale ani to dla prezesa interes, ani dla ludzi, ani dla lasów.
Ani dla lasów. Nie, dla lasów interes, bo tam nie ten.
No nie, bo nie sprzedali drewna, chcieli pewnie, więc generalnie powinni się rozwiązać.
A skąd ty znajdujesz takie, przepraszam, arcydzieła?
Chciałem kupić dom drewniany. I zadzwoniłem do firmy Polskie Domy Drewniane i
W Ugandzie, tak? Ale akurat powiedzieli, sorry, w Ugandzie budujemy elektrownię atomową.
zadzwoniłem, spytałem się, czy to firma Polskie Domy Drewniane. Powiedzieli tak. Czy zajmujecie się budową polskich domów drewnianych? Powiedzieli nie. A dziękuję, do widzenia.
To jest dość oczywiste.
A na koniec, Robert, mam dla ciebie historię, która poruszyła cały internet i wszystkich młodych ludzi. Chciałem się dowiedzieć, czy taki stary pierdziel jak ty o niej słyszał w ogóle. Wiesz, kim jest Fagata?
Taki stary, nawet bardziej niż 39-letni?
Wiesz, kim jest Fagata?
Oczywiście.
Kim?
To jest Agata z literką F na początku.
Nieźle, nieźle. Słuchaj, jest w ogóle niesamowita historia i wszyscy nią żyją.
Ja przepraszam bardzo, muszę sprawdzić. Zadzwonię do dzieci i spytam.
Po angielsku jest takie słówko gold digger.
Mhm, może. I co ono oznacza? Że gold digger takie?
Tak, kopanie złota.
Mhm. No.
Laskę, która szuka kogoś, kto ma hajs. No i słuchaj, ta Fagata...
Ona zostaje później żoną piłkarza przecież.
Fagata jest dziewczyną z dużymi walorami i dziewczyną, która od początku trochę wyglądała na kogoś, kto szuka bogatego faceta. I wyobraź sobie, że ona wyglądała na kogoś, kto leci na kasę.
Nie.
Wyglądała. I wiesz, co się okazało?
Ale się okazało, że tak nie jest.
Właśnie okazało się, że leci na kasę. I teraz wszyscy są w szoku.
Nie. Nie.
No.
A skąd ją wcześniej wszyscy znali?
Słuchaj.
Poczekaj, bo... No co, bo panienka miała duże walory, jak twierdzisz, intelektualne.
Tak. I spotykała się ze znanym gościem i dzięki temu też stała się znana.
No, stała się znana. Z tobą się spotykała.
No i nie. No i wypłynęły nagrania, na których opowiada o...
Ale chciała... Z tobą nie chciała się spotkać, bo jesteś za stary.
Jezu, przestań! Ja mam dwójkę dzieci i żonę.
No, a co doda na to? Jedziesz dalej o fagacie, no.
Ja nie chcę iść na te studia i szybko muszę znaleźć sobie bogatego faceta albo w jakiś sposób sama zarabiać pieniądze. Tak dużo, no nie, żeby nie musieć pracować i w ogóle. Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie Stu. A taki Stu <laughs> mnie kurwa wypromował i bym zarobiła na jakimś Instagramie czy czymś takim. Czaisz, a o, ja mu się tak podobam, że on do mnie nawet pisze, że... Bo ogólnie typiara mnie wykiwała. Czaisz, że ten Stu, to on do mnie normalnie z tekstem, że on ma mieszkanie w Warszawie i on mi może wynająć jakoś tak mega tanio za to, że się znamy pokój. I no, on to wszystko dla mnie normalnie zrobi.
O Jezus.
No
No więc cała historia polega na tym, że wyglądała na laskę, która leci na kasę i się okazało, że leci na kasę i teraz wszyscy mówią w szoku są. O Jezu, ona leci na kasę, a ona mówi, że wcale nie.
to i o tym mi opowiadasz.
I to jest bez sensu. No i teraz jest wielka drama, możesz sobie wygooglować samą Fagatę, jak i tą dramę, są nagrania, ale w tym wszystkim pojawia się bohater drugiego planu, może nawet trzeciego, chociaż początkowo był nazwany chyba przez nią opcją A w relacjach damsko-męskich.
Ostatnio się spotkałam z takim piłkarzem, kurwa, Lecha. I on jest zajebiście bogaty, bo on najwięcej zarabia jakby z tego Lecha, no nie? On jeździ takiego super AMG. I wszystko było dobrze, już się spotkaliśmy <laughs> trzeci raz. I kurwa, czaisz, że ten Kesa zna jego kolegę, bo Kesa kiedyś grał w piłkę nożną, ale to tak, wiesz, tak Dla zajawy, no nie? Gdzieś tam w Zielonej Górze i się okazało, że ma kolegę w Zielonej Górze, który jest kolegą tego mojego piłkarza i kurwa, cześć, że Kesa na mnie właśnie napierdolił jakieś głupoty, że się puszczam w ogóle z całą Warszawą, jakieś takie naprawdę z dupy. Piłkarz. I znowu do mnie wypisuje, czemu nie odpisuje w ogóle, bo mi reaguje na relacje, pisze, nie wiem, ale masz fajne cywki, w ogóle jakieś takie rzeczy. No i cześć, że on to powiedział temu mojemu piłkarzowi, ten inny. I teraz ten piłkarz już nie chce się ze mną kurwa spotykać, bo uwierzył w to i w ogóle. I jestem taka zła, bo <laughs> kurwa, ten Kesa mi rozwalił wszystko. A było spoko z tym piłkarzem, bo on jest strasznie głupi i on to normalnie już mi gadał takie rzeczy w stylu no, jakbyś była moją żoną i w ogóle czaisz to, przecież ja bym nie musiała nic robić.
Piłkarz, były piłkarz Lecha Kamil Jóźwiak i wychodzi na totalnego czada, bohatera.
Co? No nie, bardzo, bardzo fajna młoda dziewczyna, ale ona powinna być blondynką, a nie jest. Nie, w ogóle zły imidż, przepraszam. Wygooglałem.
Dlaczego blondynką?
No żeby było tak bardziej stereotypowo.
Aha. Słuchaj, jakbyś puścił wideo, a nie zdjęcie, wierz mi, jest totalnie stereotypowo. Ale jest bohater drugiego planu, Kamil Jóźwiak, jak się okazało.
A to jest obecny czy były piłkarz? Bo ja wiesz...
Były piłkarz Lecha, a teraz gra w Stanach Zjednoczonych. No i wyszło z tych nagrań, że generalnie do laski się wszyscy płaszczyli i spełniali jej zachcianki, a on jeden dał jej jakiś tam hajs na taksówkę i okazało się nawet, że za mało. Generalnie zrobił swoje i wywalił za drzwi i wszyscy teraz mówią, no podyskutowali sobie i koniec.
A co zrobił?
No i wszyscy teraz mówią, nie no, facet totalny szef, nie? Jako jedyny w tym całym towarzystwie.
Aha. To bardzo ciekawa historia, Krzysiu, naprawdę.
Bardzo ciekawa. I młodzi <laughs> ludzie żyją tą historię. Ja wiem, że to jest bez sensu. Nie wiem w ogóle, po co o tym opowiadam, ale jakbyś zobaczył najczęściej wyszukiwane hasła w polskim internecie, to będzie to mniej więcej fagata.
Właśnie zastanawiam się, jak chciałbyś to spuentować. Fagata. Mhm. I wiesz co? Ja cię z tym zostawię. Ja się pożegnam z państwem.
Wiesz co, mi jest tak wstyd, że w zasadzie ty się pożegnaj, ja tak posiedzę sobie.
Do widzenia.